No, graliśmy o wszystko, także no, gratulujemy Kojotom, zwyciężyli, byli lepszą drużyną, bardziej skuteczną. No, my robiliśmy wszystko, co mogliśmy, ale niestety nie udało się. Zabrakło nam troszkę takiego wykończenia, może troszkę szczęścia, ale miejmy nadzieję, że mamy jeszcze szansę na trzecie miejsce, więc będziemy dawali z siebie naprawdę wiele i myślę, że wygramy. Taką mam nadzieję i życzę tego wszystkiego. Oczywiście nikogo nie lekceważymy, także, także pełna mobilizacja. W drugiej połowie no, zmieniliśmy troszkę taktykę, zaczęliśmy grać na dwie, na dwie tak naprawdę piątki. Wybraliśmy najlepszych zawodników, najszybszych, tych po prostu najtwardszych, no, staraliśmy się przycisnąć. Na pewno ta gra zyskała na jakości, ale, ale no niestety nie była na tyle <laughs> skuteczna, żeby ich pokonać. Także jeszcze raz gratulacje dla Kojotów. My ich znamy, także też staraliśmy się ich przypilnować. No jest nam naprawdę trudno, no to są, to są naprawdę świetni zawodnicy. No, niczego nie ujmując mojej drużynie, no my naprawdę też jesteśmy twardzi i, i, i wierzę, że jeszcze, jeszcze nie raz z nimi wygramy.
No mecz od początku układał się po naszej myśli. Zaatakowaliśmy od razu, chcieliśmy jak najszybciej zdobyć bramkę. Udało się. Potem troszkę nerwy. Jedni i drudzy napierali, mieli okazję, ale myślę, że wygrana zasłużenie na naszą korzyść. Chłopaki z Sandecji ogólnie cięższy, ciężkimi rywalami są, solidnie grają, mocni zawodnicy. Spodziewaliśmy się tego, aczkolwiek myślę, że w tamtym sezonie byli lepszą drużyną.
Właśnie finał. Finał z demonami, tak? Dobrze mówię?
Z demonami.
Demonami. I czego się po tym finale spodziewasz?
No kurczę, w tamtym roku łatwo się z, z nimi grało, w tym roku też wygraliśmy z nimi. Jest tam paru nowych zawodników. No zobaczymy, na pewno będą duże emocje i mecz będzie ciężki.
Apetyty rosną w miarę jedzenia. U kojotów chyba to samo.
<laughs> No raczej tak, no.
Teraz bramkarz wykazał się swoim instynktem i wygrała wystawa jednego zawodnika. Ale tutaj widzimy, że Kojotów podają, podają. Oj, okazja i tym razem Patryk tutaj się na ławce. Uderzył, ale bramkarzem, oj,
<laughs>
Niestety. Oj, i nie ma bramki, nie ma bramki, nie ma bramki. I teraz z tej strony uderzenie broni, dobitka, oj, i mamy cztery jeden, cztery jeden mamy Kojotów do wygrania całej rywalizacji w tym półfinale. Teraz mamy okazję. Aj, grozi pani wyhartowane wykończenia pozostawiają wiele do życzenia. Teraz uderzenie, oj, niestety. Piłą od nowa, teraz sam na sam Białonik pięknie strzela, bramkarz broni, aj. Widzimy, że jeszcze tutaj była bardzo fajna i czysta gra. Były zmykania ze strony Kojotów, nawet nie było to jakiejś sytuacji.